Witam ponownie. Przed nami ostatni, trzeci etap dogrywki dzisiejszej w ramach turnieju lotów. Niestety byliśmy blisko uniknięcia tej dogrywki, ale na samym finiszu wrócił kryzys w naszych skokach i Redik trzeba przywrócić do poziomu poprzedniego, z poziomu 1100. Jesteśmy na skoczni w Czajkowskim, gdzie mamy kolejną okazję, by to zrobić, by chociaż zbliżyć się do tego celu. Ostatnia dogrywka maksymalnie może potrwać pół godziny, ale ona jako jedna z tych trzech dogrywek może się skończyć przed czasem. I średnik osiągnie stan 1105. No i bardzo ładny skok konkursowy. 103,5 metra, to cudowny skok, wręcz bym powiedział. Na półmetku mamy trzecie miejsce w tym konkursie czajkowskim. Jest więc szansa, by tu za chwilę mieć naprawdę ciekawy happy end w tych zmaganiach. Ale czy tak będzie? Czy to będzie ten happy end, na który czekamy? W pełni na pewno nie, ale 102 metry, wysokie noty, jest podium. Jest podium, a więc mamy powrót. Powrót na to miejsce. Mamy 7 punktów odrobionych i teraz brakuje tylko 4 punktów do zakończenia dogrywki. Holmenkollbakken w tym momencie przed nami. Duża skocznia oczywiście w Oslo, 134 metry rozmiar skoczni. Trzymamy kciuki, trzymamy mocno kciuki, żeby ta dogrywka była za chwilę zakończona. Oczywiście no chciałoby się, żeby tak było. W Oslo jest świetna szansa również, żeby tak zrobić. Żeby tak się stało, musimy tu mieć w czołowej piątce. To będzie gwarancja, że rating będzie odrobiony. I gilitowa skocznia, żeby było ciekawiej. 131 metrów i proszę bardzo, drugie miejsce w serii próbnej. No i jest szansa na napisanie nowej historii. Oczywiście na taką piękną historię, która podkreśli, że grunt to wróci zawsze z tej niemocy. No ten skok konkursowy trochę gorszy, ale 128 to też daje nadzieję. Warunki były trudniejsze. Jest szansa na happy end, proszę Państwa. Mamy po pierwszej serii podium. Będzie miejsce trzecie, bo Szczepan nas wyprzedza, ale to jest wielka szansa dla nas. Tak czy siak. Tutaj Magdalena Łupisz wchodziła się z podium, ale zwycięstwa, przepraszam, niedawno. A tutaj w konkursie w drugiej dziesiątce. A my z szansą teraz. I chyba wykorzystujemy szansę. Skok nowy nieco lepszy. 129,5 i będzie podium. Będzie trzecie miejsce. Pokonujemy Szczepaniaka, a więc dogrywka dobiega końca. Najkrótsza dogrywka to właśnie ta trzecia, 1108. Próbujemy podtrzymać serię. Na skoczni w Klingenthal. Ostatnia potyczka, ale bez względu na rating będę go nie był ujemny. Nie musi być dodatni, może być obojętny. Ostatnie starcie. Mam nadzieję, że udowodnimy, że kryzys jest za nami. 19 belka startowa. Duży skocznia w Klingenthal, 140 metrów. Dobry skok próbny będzie. Dość płynne przejście. Ładny skok. 131 metrów. Obiecująca postawa. No jest szansa, że ryzyko podjęte przez nas było słuszne. Mamy szóste miejsce przed konkursem, a więc jest szansa, że to powalczymy realnie o podwójne happy end.
Tu skaczemy trochę na luzie, bo już bez stresu o rating. Bardzo ładny skok konkursowy. 136,5 metra, proszę bardzo. Jesteśmy w gazie, mamy czwarte miejsce po pierwszej serii i jest szansa, żeby się potwierdzić tutaj udaną część dogrywki. Po prostu. No, skok miałby trochę gorszy, ale 129 metrów. Miejsce będzie 10, więc chyba rating obroniony. Zobaczmy, czy będzie obroniony rating. Tak, obroniony rating, ale musimy jeszcze tego po prostu zagrać, bo to nie był taki występ, jaki liczyliśmy chyba. No to był w Oberstdorfie na zakończenie. No to już na pewno ostatni konkurs, jeśli nie będzie strat ratingowych. 21 zawodników na starcie, trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, żeby to był udany finish. Czy będzie seria 4 konkursów bez porażki? To jest pytanie. Lot próbny w Oberstdorfie 211 metrów na Igilicie. Dobry wynik. Miejsce będzie 8 na razie, bo tu jeszcze no, trochę nam zabrakło do lepszych zawodników, ale miejsce w dziesiątce oczywiście absolutnie minimum. Na razie miejsce ósme w kwalifikacjach, co daje nadzieję, że powalczymy o ten właśnie finish optymalny. W konkursie też taki podobny lot prezentujemy właśnie. 211 metrów, wysokie noty i mamy trochę szczęśliwy wynik, bo będzie to miejsce szóste. Notami przewodzimy nad rywalami. Tobias Stefan miał odległość taką jak my, ale notami z nami przegrał, tam o jakieś 2-3 punkty. A my walczymy o to, by nie było problemu tutaj z tymi nastrojami. No i to będzie dobry lot finałowy. Trochę dłuższy od tego pierwszego. 216 metrów, no brawo. Jak na loty naprawdę nieźle, siódme miejsce. A więc bronimy się. Bronimy się naprawdę szczelnie. 3 punkty zyskujemy i kończymy rating z 4 jedynkami. Tak się kończy dogrywka nasza dzisiejsza. Trochę trudna dogrywka, bo musieliśmy odbyć trzy etapy tej dogrywki, ale cieszy to, że finalnie wychodzimy sobie dogrywki zwycięsko. Proszę zobaczyć, Denis Czech podwójnie rywalizuje. Mamy też jeszcze jednego zawodnika. Powalczymy z nimi? Powalczymy sobie, a co? Zagramy sobie jedne zawody tak na poprawę nastroju, żeby na luzie biegać zawody. Zaraz zobaczymy, czy się uda tutaj rywalizować. No realnie z tymi zawodnikami spokojnie powinniśmy wygrywać. Proszę zobaczyć ich skoki. Ich cudowny poziom, prawda? Za chwilę zobaczymy oczywiście, czy będziemy w stanie ich zmiażdżyć. Popróbujemy oczywiście. Kilkukrotnie, tak żeby sobie po prostu podkreślić dzisiejszy sukces. Jaki bez wątpienia jest ten nasz Dzisiejszy wygrany etap dogrywki. Co prawda nie dobiliśmy ratingu całkowicie do 1150, ale cel minimum zrealizowany, więc nie musimy zbytnio narzekać. No i teraz próbujemy. Falun. 13 belka, rozmiar skoczni 100 metrów. Najtrudniej będziemy właśnie na skoczniach chyba normalnych zyskiwać te przewagi, chociaż mogę się mylić. Seria próbna 97,5 metra. Wyraźny wygrana w serii próbnej. Rywale gdzieś tam z tyłu o te kilka metrów. No może nie kilka metrów, ale przynajmniej kilka punktów, prawda? Także no jest szansa, żeby tutaj oczywiście podkreślić naszą dominację. Na Real Hills. Bardzo ładny skok otwarcie. 99,5 metra. Prowadzimy z dużą przewagą nad Denisem Czechem drugim. Prowadzimy nad nim z przewagą 9,5 punktu, czyli przewaga prawie 5 metrów. Dość spokojna przewaga. No i próbujemy podtrzymać serię dominacji. Chyba się udało tutaj. Na spokojnie 99,5 ponownie wygrywamy obie serie konkursowe. Ratingowo będzie punkcik. No i jeszcze mamy 9 konkursów na podbudowanie ratingu. Park City. 16 belka. Bardzo ładny skok próbny. 94 metry. Wygrywamy bardzo wyraźnie zresztą. Podobnie w konkursie. 93 metry. Wysokie noty szczególnie tutaj radują. Mamy prowadzenie, ale tylko 5-punktowe nad drugim zawodnikiem. No tam już trochę wyratowaliśmy tutaj z tej sytuacji takiej trochę opresyjnej. W serii filmowej skaczemy trochę krócej. 92,5, ale wygrana jest, no bo rywale też się mylili. Mamy szczęśliwy drugie zwycięstwo z rzędu oczywiście, tym razem bez punktu ratingowego. Za chwilę Czaguns. Austriacka skocznia, jak widzimy. 14 belka. Seria próbna nie jest zbyt obiecująca. 97 metrów i to jest, było blisko przegranej w tej serii próbnej. Denis Czech nieznacznie z nami przegrał jednym punktem, no ale my nie trafiliśmy idealnie na progu i to mogło odbić się naszą porażką tutaj. Ale jeszcze fuksem się udało wygrać kolejną serię z rzędu. Teraz ładny skok konkursowy, choć też nie najdłuższy, 97 metrów, no typu 19,5. Tutaj bardziej ciasno po pierwszej serii, jak widzimy, różnice bardziej niewielkie. Możemy nawet to przegrać oczywiście, możemy spaść na trzecie miejsce w tym konkursie, czego byśmy chyba najbardziej nie chcieli tutaj w tej sytuacji. Skok finałowy, no nie wiem, czy wystarczy na zwycięstwo. 94,5 metra wystarczyło, ale ex aequo tylko te pierwsze miejsce.
No, ale tylko obroniony. Tak czy siak, potrzebujemy do dobrych występów. Walczymy realnie o trzecie miejsce w tym turnieju. Za chwilę dużo skocznia w Sapporo. Zostało 7 konkursów do końca dogrywki. 16 belka. O, spokojny skok 132,5 metra. Chyba wyraźna wygrana w tych kwalifikacjach. No tak, trzeba to przyznać, 15 punktów nad drugim zawodnikiem, to jednak jest różnica klas. No i próbujemy szczęście oczywiście. No, trzymamy poziom w konkursie. 130 metrów, trochę Denis Czech znowu nas napiera, ale wydaje się, że sytuacja pod kontrolą, że spokojnie to wygramy. Przewagę prawie 6-punktową nad drugim zawodnikiem. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby utrzymać te pierwsze miejsce, bo łatwo nie będzie, ale jest dobrze. 132,5. Rywal bez szans, na szczęście. Będzie później ratingowy już na pewno. Czwarte zwycięstwo stało się faktem. Zostało nam 6 konkursów. Lillehammer, duża skocznia. Jeden chyba z ciekawszych obiektów dla nas tutaj do sprawdzenia się. Bo w Lillehammer dzisiaj nie było dobrze, jak pamiętam, w dogrywce. Ale tutaj w serii próbnej obiecująco, 140 metrów. I znowu rywale jakby trochę z tyłu byli, prawda? Denis Czech przegrywa z nami 4 metrami, ale stylowo też odstaje. Bo przewaga była wyższa niż 7 punktów. Bardzo ładnie w konkursie. 141. Felmix za chwilę dołączy do gry. My tu oczywiście dominujemy. Bardzo wyraźnie. Bardzo ładny skok. Oddając. Trzeba to przyznać. Za chwilę Felmix dołączy, który będzie troszkę naszym bardziej zaciętym rywalem prawdopodobnie. My w serii finałowej oczywiście gorzej. 135 metrów na szczęście wystarczająco, by wygrać. Tutaj bez żadnych kompleksów. No i za chwilę jeszcze 5 konkursów z Felmixem już teraz w składzie. A więc Felmix oczywiście nasz główny rywal. Duża skocznia w Falun rozpocznie ten etap. Tą drugą połowę rywalizacji oczywiście. 5 zawodników na starcie. Felmix potencjalnie też powinien być od nas słabszy, no ale ma rating powyżej 1000, więc teoretycznie stać go przynajmniej na niektórych obiektach, by być solidnym zawodnikiem. Duża skocznia w Falun, seria próbna 126,5, wygrywamy, Felmix przegrywa. Na szczęście jest szansa, żeby dalej dominować. Jest szansa, żeby dalej dominować, ale wiadomo, że to już nie wiadomo, czy się to uda, bo to jednak skocznia, gdzie Felmix może się przebudzić nagle i stworzyć trudniejsze warunki. Mamy ładny skok konkursowy. 131,5 metra. No i właśnie, Felmix minimalnie lepszy. O 0,1 punktu. Będzie gorąco. Na pewno mamy przynajmniej drugie miejsce w tym konkursie zapewnione. Ale czy będzie pierwsze?
Szansa jest. Skok finałowy też ładny. 130 metrów jest wygrana. Felmix nie dał rady. No na szczęście. Jest punkcik. Jest szóste zwycięstwo, zostały 4 konkursy. 4 konkursy do końca, proszę Państwa. Teraz Harrachov, od którego zaczynała się dogrywka. Tak na dobre, bo zaczęło się od lotów, ale Harrachov był pierwszym obiektem właśnie, ta skocznia, duża skocznia w Harrachowie była pierwszym obiektem spoza mamucich, które dzisiaj były w ramach dogrywki. Naszym udziałem. No ten skok nieudany niestety. Do końca 131,5 metra, Felmix trochę lepszy, ale niespełna 3 punkty, więc tutaj nie wiadomo, czy podoba naszemu poziomowi, bo w pewnym punkcie będziemy już solidniejsi, nie będziemy tego błędu popełniać technicznego. Bynajmniej na to liczę. No jest to skok konkursowy. Płynniejszy, 134,5 metra prowadzimy. 6 punktów nad Felmixem, jest szansa, żeby podtrzymać serię, żeby mieć kolejną wygraną z rzędu, więc no zobaczymy, czy będzie oczywiście potwierdzona ta nasza dominacja. Na to wygląda. Skok nie był spóźniony. Wysoki pułap lotu, no i 138 metrów. Rywale bez szans. I rozbici w pył. Wyraźna dominacja z naszej strony, rating +1, siódme zwycięstwo z rzędu, walczymy o trzecie miejsce na koniec turnieju, tak jak wspomniałem. Teraz ta jama. Mała skocznia, 56-metrowa. Na starcie 5 zawodników oczywiście. No i zobaczymy. Ta jama. Jedna z trudniejszych skoczni, więc tu możemy przegrać akurat. Na razie jesteśmy na miejscu, niespodziewanie chyba nawet ostatnim. No tak. Tak, rywale tutaj oczywiście lepiej, no ale my tak trochę asekuracyjnie podeszliśmy do tego skoku. To nie był skok optymalny w naszym przypadku, więc trzeba mieć to na uwadze, że w konkursie pewnie będziemy groźniejsi. No jest trochę lepiej. Ale będzie miejsce tylko trzecie. Realnie walczymy o drugie. Felmix odleciał 51 metrów. My realnie walczymy o drugie miejsce co najwyżej. To też tylko jeśli dopisze nam szczęście, bo na czysto nie będzie tego miejsca na pewno. Teraz 49,5 ponownie, ale miejsce trzecie. Jednak trzecie. A więc nie ma tej serii podtrzymanej. Mamy natomiast dobry wynik, bo wciąż jesteśmy na podium. Na pocieszenie. Zostały nam dwa konkursy. Ale wydaje się, że pozostałe konkursy będą już nasze zwycięskie, bo ta jama jest jednym z tych obiektów, gdzie jest bardziej loteryjnie, bo to minimalne byle decydują o tym, kto wygrywa. Teraz Soczi. Normalna skocznia. 12 belka startowa. Rozmiar 106 metrów. Seria próbna na razie nie do końca udana. Wypadek przy walce prawdopodobnie Felmix wygrywa, ale mieliśmy od niego tylko pół metra słabszą odległość, czyli teoretycznie oczywiście jesteśmy tutaj wśród faworytów. Mimo tego upadku.
No, trzymamy poziom z kwalifikacji. 99 metrów, prowadzimy z dużą przewagą. No proszę. Rywale nie ustali skoków, mamy spokojne zwycięstwo w kieszeni praktycznie. Znaczy, że skoku nie skończymy upadkiem i będzie wygrana. Duże szczęście po naszej stronie, wygramy to bardzo wyraźnie. Będzie chyba to punkt odrobiony teraz ratingowy w efekcie. 101 metrów, wygrywamy obie serie dzisiaj w tym konkursie. Dominacja absolutna, rating bez zmian. I został ostatni konkurs, który mam nadzieję ten punkt zdobędziemy. Val di Fiemme, ale mała skocznia, to też nie wiadomo jak się ułoży. O matka, 66 metrów rozmiar skoczni, no i trzymamy kciuki, żeby to był udany finish. Żeby to był taki rewanż za Tajamę, w której nie poszło jakbyśmy chcieli. Trzecia belka startowa, rozmiar 66 metrów. Bardzo ładny skok z naszej strony, więc chyba będzie lepiej. 64 metry, noty 19, wygrywamy serię próbną. Felmix niespodziewanie najgorszy w stawce. A my szukamy szczęścia, żeby to był udany finish. No jest dobry. 64 metry, wysokie noty, wyraźna przewaga po pierwszej serii Felmix na drugim miejscu. No na pewno nie spadniemy tutaj z miejsca drugiego. Gdyby skok finałowy był trochę gorszy, no to i tak nie spadniemy z miejsca drugiego. Ale chyba będzie pierwszy. 62 metry, tak, tutaj noty też zrobiły swoje, można powiedzieć. Jeden punkt zyskujemy na koniec, no i kończymy na trzecim miejscu finalnie. Jednak trzecie miejsce, które cieszy oczywiście. 18 zawodników pozostaje w Pucharze Świata. I rywalizuje tutaj oczywiście o jak najlepsze występy. Na Real Hills pozostał tylko Norweg, reszta opuściła turniej. A w poczekalni też Grzegorz Jałocha, Marcin Przybyła, Leon Kajba i Michał Bauer. Dobrze, że Szydik się tutaj odbudował, bo rzeczywiście przed jutrem lepiej mieć trochę tej zaliczki ratingowej, bo to też mogą być kolejne straty naszym udziałem. Steigen i Kevin Romank rywalizują na mamucich obiektach, ale z nimi już nie będziemy rywalizować. Rozegraliśmy dobry występ na Real Hills, który też po części oczywiście na pewno pomoże nam zbudować mentalność na jutrzejsze kolejne zmagania. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Dobranoc.